Przychodząc do GLC ponad 5 lat temu, zostałem zatrudniony na stanowisko księgowego. Po roku czasu, kiedy stwierdzono, ok, ten chłopak coś jednak potrafi, <laughs> otrzymałem awans na stanowisko samodzielnego księgowego. No i tutaj również gdzieś minął rok. Firma wykazała się dosyć dużym zaufaniem na tamtą chwilę i zaproponowano mi właśnie tutaj posadę menadżera działu księgowości. No i nie ukrywam, że to było dosyć duże wyzwanie, znacznie większe niż to, które podejmowałem przychodząc ogólnie do GLC, no bo jednak na co dzień borykałem się z problemami swoimi, to znaczy moich klientów, a obejmując stanowisko menadżera, no wiązałoby się to, że oprócz tych moich problemów znajduje się jeszcze kupa problemów kolegów i koleżanek. Ale sumarycznie zdecydowałem się przyjąć tą propozycję. No jeszcze potrwało to tak dodatkowe pół roku, żeby zrzucić z siebie wszystkie poprzednie obowiązki, no i wdrożyć się powoli w obowiązki menadżera, więc sumarycznie po około półtora roku dostałem awans na stanowisko menadżera. Zarządzanie to jest ogólnie moim zdaniem mocne słowo. Ja lubię współpracować z moimi kolegami i koleżankami. Lubię mieć ten spokój psychiczny, że osoba, z którą współpracuję, jest doświadczona w tym, co robi. Mam ten komfort, kiedy przekazuję jej konkretną czynność do realizacji, bądź pomaga mi przy tym, że podoła temu wyzwaniu i dobrnie do końca tego całego zadania, tego konkretnego czegoś, co w chwili obecnej jest na tapecie. Jestem menadżerem, dla którego komunikacja jest dosyć istotna w naszej pracy, dlatego biorę też udział w rekrutacjach nowych pracowników. Jakby nie było, musi być chemia między współpracownikami, między koleżankami i kolegami w zespole, ale na nudę nie możemy narzekać. Codziennie pojawiają się jakieś nowe, nie chcę nazwać tego problemem, ale nowe wyzwanie, które musimy podołać, które musimy zrealizować. Czasem termin realizacji jest dosyć krótki, czyli na wczoraj i musimy sobie z tym poradzić. Na pewno nie zgadzam się z mitem o księgowych, że są osobami nudnymi. Że ktoś jest nudny, poważny, nie potrafi się, nie wiem, rozerwać pod pracy w taki czy inny sposób. Do mojego zespołu szukam osób nie bojących się wyzwań, chcących zdobyć nowe doświadczenie, osób skrupulatnych, dokładnych i z poczuciem humoru. Ja nazywam się Piotr i serdecznie zapraszam Cię do współpracy. Czekam na Twoje CV.